Niestety nie.
<laughs> Niestety nie pozdrowimy mnie, oczywiście pozdrawiamy.
Ja nie pozdrawiam. Chociaż w sumie. A niech będzie.
12. 15 złotych. Marek ma małego w gaciach, wiem to z tego, że jak ruchał dziewicę, to ta dziewica też
No! No daj klient!
Niestety nie.
go.
Kurwa! Widzisz, cwaniaku zasrany? Się znalazł. Będzie klikał.
Niestety tak.
Se dopowiadaj.
Niestety nie.
Bardzo dobrze, to mi się podoba.
No, jesteście najlepsi. Dziękujemy bardzo.
Kontakt@kruszwil.net.
Niestety nie. Niestety nie.
Ja wiedziałem.
Niestety nie. Niestety nie.
No to se rób transmisję. A jak jest koleżanka dziewicą, to zapraszam do mnie na Instagrama albo na maila.
Niestety nie.
No, zesrałeś się, no. Worki na głowę, nauczcie się na... Dokładnie, pozdrawiam.
Niestety nie. Niestety nie.
No to odpowiedziałeś mu na liczbę, nie?
Niestety nie.
No to już wiesz.
<laughs> Co?
Teraz to sobie możesz. Teraz to sobie możesz. Donate już dawno...
Nie, nie, zdążyłem kliknąć.
Tak.
Zdążyłem kliknąć, no.
Zesrałeś się, ale i tak wszyscy wiedzą, że to nie jest prawda, co ty im próbujesz mówić.